Potem nie wiem, która gra jest gdzie. A pamięć mięśniowa idzie w tę stronę, w którą zawsze szła, jak chciałam tą grę daną. Mam tyle dzisiaj rzeczy do zrobienia, że powiem wam, nie ogarniam. Nie ogarniam tego, co się dzieje dzisiaj. Ale puszczę sobie tych chłopaków. Będą oni mieli przygodę, ja będę w tym czasie ogarniać i może to zadziała. Jeszcze to muszę zmienić. Tak jest. Cyk. Cyk. Zanotuję tutaj jeszcze. W procentach, okej. Jestem tak zmęczona po wczoraj. To mam w ogóle listę rzeczy, którą muszę jeszcze zrobić. No, także nawet nie zdążyłam emotikonek na Twitcha ogarnąć, za co przepraszam mega, ale postaram się w tym tygodniu w ogóle, ten tydzień będzie ciężki. No, jak to ogarnąć wszystko? Jak to wszystko ogarnąć? Czwartek, piątek, sobota to będą takie dni, że strumyki będą plus minus bliżej nieokreślone, bo nie wiem, jak to tam będzie w tej nowej miejscówie. No w niedzielę zrobimy na pewno niedzielę, trzeba będzie ogarnąć jako niedzielę. Niedziela w niedzielę, absolutnie. Powiem ci, że coś tak wydaje się, jakby twoje side konto cię dzisiaj zaskakiwało pozytywnie na każdym kroku. <laughs> Słuchaj, nawet nie wiesz, jak to się podziało, ale cię powzięło i ten. Z zaskakania.
Let the flames rise! <laughs> Victory's mine! Perfect finale. Pew pew.
Piu, piu. No przecież to jest najcudowniejsze na świecie, no.
Same actor, different role. Brad salutes you. Ha!
No temu co?
More passion.
Zobaczcie, to on to tak robi, tak. Dzięki, to by było na tyle. <laughs>
First to the treasure, same actor, different role. Keep it. Brad salutes you.
No i tyle w temacie. On to po prostu... Pff. A tam z boku stoi Kali Mortefi, tak patrzę, a kiedy my? Halo? A kiedy my? To jeszcze raz, bo jest event, są lepsze nagrody, to trzeba ten... Trzeba brać jak dają, nie?
Pew pew.
Piu, piu.
Here's to same actor, different role. Listen carefully.
Tak się zastanawiam, Mel, powiedz mi, czy w tej chwili jest w HSR-ze ziomek, który ma podobne zdolności jak Gal?
Brad salutes you.
Czy na chwilę obecną Gal jest niezastąpionym tym? Ja uwielbiam go, więc ja się cieszę, że <laughs> nic nie kusi, nikt nie kusi ten. No. Chyba nikt, nie? Chodzi mi o chłopaków, nie o dziewczyny, no wiadomka, nie? A Luocha jest. O, faktycznie. I go mamy. Czy w końcu tutaj też pochodzić? Może we środę se tu pójdziemy, w końcu to zacząć ogarniać, żeby to przejść, pójść i tyle w temacie. Czyli trzeba będzie pyknąć i go zacząć budować. Okej, okej, okej.
To which stage will
I see my way clear.
Dobra, co my tutaj potrzebujemy? Tu potrzebujemy tych kuleczków.
Mówisz? Czyli może teraz tak, zbierać na... Zacznę zbierać, a tutaj się wymieni go gala i sobie spróbuję pograć, zakolegować się z Łoczą. No tak jak mówiłam, kochani, dzisiaj niestety tyle, jeśli chodzi o... Ale będzie więcej to ten tydzień nie jest... Ten tydzień jest gorszy, ale będą lepsze. To by było na tyle, jeśli chodzi niestety o WW. To była szybciutka dnióweczka. Ultra mega szybka, ale jeszcze no na pewno.